W dzisiejszym filmie o tym, jak tanio złożyć magazyn energii wysokonapięciowy na modułach Tesli, ile to faktycznie kosztuje, to będzie gdzieś w filmie i po prostu oglądajcie. Tak więc zapraszam. Naszykowany magazyn energii, trzeba go spiąć, czyli porobić busbary, kabelki, komunikację, podłączyć wszystko z HV
I pali się w piecu.
Czego się nie robi, żeby szybciej pracować? Ile kosztowało to? Hej, hej, 6 rano, ja już startuję do kolegi 250 km ode mnie, gdzieś tutaj w okolicach Kielc, za Kielcami. Jadę tam zrobić, pomóc mu dokończyć temat baterii. Zadzwonił do mnie 2 miesiące temu, pyta się, jak to tutaj ogarnąć. Ja mu mówię, ok, nie ma sprawy, pomogę ci. Baterię sobie sam kupił, sam sobie rozebrał, sam sobie nawet uspawał szafę, ze względu na to, że no, było za drogo u mnie. To też zrozumiałe, nie ma problemu. Ja jadę kabelkować, ogarnąć całą resztę, bo wszystko już jest w szafie. Zaraz Wam oczywiście to wszystko pokażę. Więc tak też można uderzyć i zrobi się tak, żeby magazyn energii był po prostu jak możliwie najbardziej budżetowy, a z drugiej strony najbardziej bezpieczny, jak się tylko da. Tak więc zapraszam Was do oglądania filmu. To ja szybciutko biorę się do roboty. Za mną tutaj naszykowany magazyn energii. Trzeba go spiąć, czyli porobić busbary, kabelki, komunikację, podłączyć wszystko z HV. Mamy tutaj, tak jak widzicie, trochę części, więc tutaj to wszystko sobie użyjemy. Ja dorzucę trochę swojej wiedzy i zrobimy z tego po prostu magazyn energii. Myślę, że z 70 kWh będzie. Tak więc zaczynamy. Sprawdzony system, sprawdzony sposób, czyli układamy baterię jedna na drugiej. Tutaj sobie klient fajnie zrobił, bo sobie wełną wszystko ogarnął, bo tutaj jest chłodno, więc będzie to wszystko włożone do środka. I no mam nawet tutaj stolik, więc będziemy zaraz tutaj działać.
I pali się w piecu.
Zarabiam sobie tutaj właśnie kabelki, żeby połączyć baterię i będziemy zarabiać oczka, tak jak tutaj widać, plus oczywiście zabezpieczenie. Tak więc lecimy. Czego się nie robi, żeby szybciej pracować? Samo się robi. No a my tutaj zaciskamy.
No dobra, poszykowanych trochę busbarów. Ja właśnie czyszczę tutaj wszystkie tutaj złącza jeszcze dodatkowo. I pół. No i tutaj będziemy zaraz je łączyć, więc sobie to wszystko poustawiamy. Jak wyjmujecie, to uważajcie, bo tutaj typowo było ściśnięte. No i trzeba sprawdzić teraz każde połączenie. Ok, no to tutaj fajnie, bo mam miejsce do pracy. Tak na ten moment wygląda nasz magazyn. Tutaj mamy rozłączenie na pół. Właśnie dorabiam tutaj końcówki, mamy już to połączone. Komunikację puszczoną, teraz będziemy robić skrzynkę rozdzielczą na górę. Ze stycznikami, z BPM-em, z EV-BPM-em, czyli naszym monitoringiem. Tak więc po kolei lecimy dalej. Tak to tutaj wygląda. Nawet żonie klienta się spodobały te czerwone kabelki. Co osobiście wiadomo, może by było ładniej jakoś zrobić to busbarami pięknymi, ale one są zwykle aluminiowe, więc wolę jak już to coś takiego. No bardzo, no tutaj trochę to sobie tak dla zabezpieczenia jednego kabla od drugiego jeszcze nałożyłem, może troszeczkę zgrzejemy. Tutaj jeszcze zostało nam spięcie na pół, rozpołowienie baterii. No, zaczynamy robić rozdzielnicę. No i co tutaj? BPM oczywiście umieściliśmy. Zaraz będą następne zabawki. Mamy dawców z Tesli. Jeszcze dorzucimy jednego ode mnie dodatkowego na precharge, więc składamy dalej. Dobra, mamy powiedzmy, że troszeczkę naszykowane. Muszę jeszcze zasilanie ogarnąć i wiele jeszcze przede mną. Dobra, to lecimy. Udało się na razie spiąć komunikację. Tutaj mamy naszego BPM-ika. Duży rozjazd jest na celach. Zaraz Wam pokażę. Ale balansowanie zaraz włączymy, bo zobaczcie, zrobimy home. Sprawdzaliśmy, czy działają nasze styczniki. Ja jeszcze przy okazji zobaczę jedną rzecz. Po prostu, czy się grzeją.
Idę po termowizję. Tam mamy styczniki. No 32 stopnie. No to dobrze, nie grzeją się nam. No i to jest typowo plusowe i minusowe, tak jak widać, prawda? Znaczy tak jak widać. <laughs> Teraz widać plus i minus. No. Tak więc dobra. Jeszcze chwilę niech będzie włączona. Tak więc tutaj mamy tak na szybko spięte. Kable wiszą, no bo chciałem zobaczyć, sprawdzić, czy komunikację złapaliśmy. No i złapaliśmy. Tak więc wszystko jest ok. O, tutaj już sobie zostawiłem końcówki kabli na plusie, na minusie tam na górze i tutaj jeszcze będzie spięte na środku. Okej, tak więc już nie było czasu nagrywać więcej. Ja Wam teraz powiem tylko, jak to dalej wyglądało. Podpięliśmy, wyszło właśnie, że mamy to rozbalansowanie modułów. Wyszło też, że klient po prostu jeden z modułów sobie rozładował. No i nie róbcie tego po prostu. Jak już są wszystkie, to nie bawcie się tymi modułami. Powinno to być równe. Jeżeli nie jest równe, tak jak w tym przypadku nie było, no to balansowaniem byśmy praktycznie tego nie osiągnęli, o czym Wam nie powiedziałem, no bo większość była na górze, więc tam balansowanie działa, że po prostu rozładowujemy te baterie, tam są takie malutkie, że tak powiem, te prądy balansujące, że to by trwało nie wiem ile tygodni. No i co? Zostawiliśmy teraz chyba balansowanie na 2 czy 3 tygodnie, tak żeby jeszcze ewentualnie się ładnie to wszystko wyrównało, bo to jest warto zrobić przed ruszeniem baterii, po to właśnie, żeby nie było tych dużych rozjazdów. Bo jak nie ma ona obciążenia, to ona będzie miała 20 mV rozjazdu czy 10, a jak podepniemy przy takiej już baterii używanej 10 kW, no to może być następne 10, 20. Lepiej, żeby góra i dół była jak najbardziej spójna ze sobą, no bo mamy większą wtedy pojemność. Tak więc to jest z takimi tutaj bateriami, tutaj też są za mną, nie widać, o, tam są jeszcze. To się dzieje właśnie z takimi bateriami, trzeba po prostu te balansowanie raz na pół roku włączyć, zobaczyć, posprawdzać, potestować też oczywiście na obciążeniach. Więc no tam przy obciążeniu 5 kW chyba nam 5 mV tylko, no, że tak powiem, się jeszcze bardziej rozjeżdżały, więc nie było aż tak strasznie. No ale po co je ryć i tak dalej. Tak więc wszystko popodłączane, sofar zrobiony. Mogę powiedzieć na koniec tyle, że ile kosztowało to.
Bateria bodajże kosztowała około między 8 a 10 tysięcy, nie wiem, czy mi dobrze powiedział klient. Ale to nie jest ważne. Takie są mniej więcej ceny, teraz można czasami taką baterię całą 16 modułów wyrwać, nie oszukujmy się. Sam sobie zrobił szafkę, nie wiem, ile go to kosztowało, ale powiedział, że później jednak wolałby, żebym ja to zrobił, bo materiał to było kilkaset złotych, ale kupa roboty. Takie zwykle szafki za około 2000, 2,5 można spokojnie, że tak powiem, kupić. Czy ode mnie, czy niech ktoś wam to zrobi, to jest obojętne. Okabelkowanie, zabezpieczenia, po prostu cała usługa montażu HV. Po mojej stronie wyszło to około 8000 zł z elektroniką, z kablami, ze wszystkim tak naprawdę i całe złożenie. Więc można by było zamknąć się w cenie około 20 tysięcy złotych za taką instalację, za taki magazyn. Myślę, że docelowo będzie tutaj 60 do 70 kWh. Raczej nie 50, bo 50-40 to będziemy uzyskiwać na 10 modułach. Będzie to około właśnie tych 60-70 kWh. Wszystko w zależności teraz, co będzie się działo między tymi górnymi napięciami, poziomami, a dolnymi, ile tam będziemy mieli faktycznie tej energii, będziemy mogli wyciągnąć. Oczywiście tutaj te 5 czy 10 kW nie robią za dużego wrażenia na tych bateriach, bo mamy tam 200 amperogodzin, więc tutaj spokojnie możemy przy normalnych bateriach osiągać amperaż 100 amperów. 100 amperów razy 320 to jest 30 kW z takiej baterii, spokojnie. W pikach może być więcej. Aby tylko wszystko było dobrze połączone, dobra była rezystancja, wszystko tak jakby grało, więc tutaj nie ma żadnego problemu. No i to by było na tyle. Tak więc takie moje podsumowanie i dzięki za oglądanie, dzięki za subskrypcję, dzięki za to, że jesteście tutaj. Trzymajcie się, hej, cześć.